Siema, z tej strony PUSZ,ak i witam was e, na pierwszej recenzji na tym kanale. A czego to będzie dotyczyć e, recka? Otóż gry, na którą czeka od czasu P S trzy. A to chodzi o The Last of Us. Wersję na P S cztery. Gra wyszła też oczywiście na P S trzy i wyjdzie też na P S pięć w ramach P S Plus Collections. Gra opowiada o perypetiach Joela, który w dniu epidemii stracił bliską mu osobę. I teraz e, walczy o przetrwanie jako przemytnik z Bostonu, dopóki ki- e, ostatniej jego przesyłki nie zdarzyła się czternastoletnia Ellie, która została ugryziona trzy tygodnie przed, przed e, akcją podstawki. A perypetie tego, jak została ugryzła, można zobaczyć w dodatku Left Behind, który został dodany do, do mojej k- wersji P S PlayStation Collection. Dobra, na razie tyle mogę wam powiedzieć o, o fabule, bo ja nie jestem fanem e, wciskania z fabuły. A fabuła chwyta za serce. Ja w pierwszej scenie to ja wzruszyłem się, ale nie jestem gościem e, do od płaczenia. Nie, to, dobra, to teraz przejdźmy do, do rozgrywki, a ta mam wiele do powiedzenia. I to dobrze. Rozgrywka jest liniowa, bo to jest gra przygodowa, ale jest też to, to skradanka z elementami craftingu. Bo z pozyskanych materiałów można zrobić rzeczy, które są bardzo przydatne, ale szybko się kończą. I są bardzo potrzebne do walki z zarażonymi oraz e, z ludźmi. A zarażeni są e, bardzo kreatywni. To są e, zombiaki przemienione przez grzyba. Ba, i są trzy fazy. Pierwsza, biegacz, zwykły zombie. Druga, klikacz, taki z muchomorami na, na łbie czy innymi pieczarkami, który zabija na hita. Ta, i następny, największy Thanos, to jest To jest purchlacz, nerwy wkurzający gość, ale na szczęście ki kilka razy w grze, więc to jest jako boss. Z, g- głównie w tej grze skradamy, odwracamy k- uwagę i działamy za pomocą e, no, noży, które szybko się zużywają. E, Po opisaniu gameplayu teraz przejdźmy do zalet i wad. A tych jest porówno. Pierwsza zaleta, dubbing. O jacie, ja... Choć mam w dupie dubbing, ale ten jest rewelacyjny. Choć angielski oryginalny to też jest spoko, ale tu dubbing jest na poziomie Wiedźmina trzy, a to coś znaczy. Yy, czy dubbing jest świetny. To jest pierwsza, pierwsza zaleta. I, I czas do pierwszej wady, czyli poziomy i bardziej przeszkody, które napotykamy. I nie chodzi o zombiaki czy wrogów, tylko na przykład Ellie i Joel idą e, po zadupiu i dziura. Muszą kaś przejść, e, znajdują deskę, ale ojej, Ellie przechodzi, a Joel to spada na głupi ryj, brawo przegrywie życiowy. I musi łazić i łazić, aż dotrze. I to jest strasznie wkurzające. C- I b- na szczęście w dodatku to, to jest tego mniej i bardzo propsuję. Druga zaleta. Wyg...
Druga zaleta, grafika. O matko, jakie to jest dobre! A to jest z czasów P S trzy, a przebija takie hity jak G T A pięć, ale w sumie się nie dziwię. Grafika jest tak ładna, tak piękna i tak żywa. To jest pierwsza część, a co dopiero druga, co, co o niej powiem kiedy indziej. Ale powiem wam, to jest coś. Plus jeszcze ten dodatek, to dopiero bardzo ładne. I teraz czas na drugą wadę, a właściwie brak balansu. Ja gram na trudnym poziomie i czasami, choć było łatwo, a czasami skakuję do takiego poziomu, jakbym grał w Demon's Souls czy inne Sekiro. No normalnie, kiedy gram na trudnym, to chcę tak samo poziom, a nie tak skakiwać. To mi to przeszkadza. Więc to jest bardzo wielki minus. Teraz czas na multik. O nim powiem szybko, bo szczerze chwilę grałem. To jest zwykły deathmatch i co dziwo, nawet od premiery to jest w cholerę graczy. Czyli bardzo propsuję, nawet choć nie lubię multika, to można się w tym pograć i chwilę pobawić. Tak jak e. To jest całe The Last of Us, gra piękna, z fajną fabułą i fajnym gameplayem, ale z paroma wadami i multikiem, który jest tak średnio. Dlatego tej grze wystawiam wraz z dodatkiem takiem dziewięć na dziesięć. Tak więc do zobaczenia w następnej recenzji i syść.